Cześć, tu Kinga. Witam Was dzisiaj na kanale Ekokreatywna. Myślę, że w bardzo ciekawym filmiku. Będzie to filmik na temat trendu sportowy szyk na co dzień, który jest hitem tego roku i będzie mnóstwo na pewno tego typu stylizacji wszędzie w internecie. Tymczasem pokażę Wam dzisiaj, jak połączyć rzeczy ze swojej szafy, jak połączyć rzeczy na przykład z second handu, jak najbardziej odzież używana. Moje rzeczy to będą z nowymi rzeczami. Dzisiaj będzie haul z Adidasa. Zarówno zupełnie nowe rzeczy, które kupiłam tak na próbę, żeby zobaczyć, czy któraś z nich będzie ok, jak i będzie to jedna rzecz z vinted. Także będzie trochę i używanych, i nowych rzeczy. Możecie też zobaczyć, co fajnego można teraz dostać w Adidasie, na przykład na wyprzedaży z naturalnych tkanin. Oczywiście, jak to na tym kanale. No i oczywiście wszystko będzie z super składami z naturalnych tkanin. Bardzo, bardzo Was zachęcam do zainspirowania się tym trendem, bo jest bardzo ciekawy. Jest to bardzo wygodny trend, bardzo komfortowy, ale też taki młodzieńczy, taki, który pozwala połączyć nam szykowne rzeczy, takie rzeczy eleganckie, dobrej jakości na co dzień właśnie, z elementami sportowymi i trochę się tak odświeżyć. No i właśnie być fajnie, być w trendach, wypróbować coś nowego. Bardzo Was y, serdecznie zapraszam na stylizację, na ciąg dalszy, na inspirację. Będzie też ekowskazówka. Powróciłam teraz do pomysłu z tymi, co dawniej były, z ekowskazówkami. Teraz pierwsza w tym roku ekowskazówka, e, naturalna pielęgnacja paznokci będzie gdzieś w środku filmu wstawiona, także czekajcie na to. No i lecimy już do stylówek, lecimy do tych stylizacyjnych porad i wszystkich, no i oczywiście do zakupów. Słuchajcie, musiałam zdjąć kurtkę, bo <laughs> strasznie odbija światło i dzieją się dziwne rzeczy w filmie. Także e, normalnie już jesteśmy i słuchajcie, e, pokażę Wam na początku e, stylizację w tym stylu, które e, zainspirowały mnie z poprzednich filmików, bo mówiłam już o tym trendzie w filmiku o trendach na dwa tysiące dwudziesty piąty. Pokazywałam Wam kilka stylówek, tutaj takie przebitki krótkie, e, taki na przykład żółty kombinezon mój na lato, wiosnę, lato powiedzmy, do Adidasów i do kurteczki z Adidasa też. Ten kombinezon jest z Zary i on jest taki normalnym kombinezonem na co dzień. Moim zdaniem fajnie wygląda właśnie do kurtki. Jak się dołoży jakiś element sportowy, to to się robi nie takie damulkowate, tylko, e, <laughs> tylko takie bardziej właśnie luzackie, sportowe i takie ciekawsze.
No i można fajnie łączyć tutaj kolory, wzory. Sportowe ciuchy często mają takie wyraziste barwy, teraz są też w trendach takie dość mocne zestawienia kolorów, takie artystyczne zestawienia kolorów, więc naprawdę jest tu duże pole do popisu. Był też, była też stylowa, która w bardzo ciekawy, też według mnie przynajmniej, sposób łączy sukienkę vintage. Była taka sukienka w ostatnim haulu z lat siedemdziesiątych, maxi, którą chyba sobie zostawiam, <laughs> bo mi się bardzo podoba w kolorach. I do niej zestawiłam też sportową kurtkę i właśnie możemy taką vintage sukienkę przełamać kurtką zupełnie nowoczesną w takim lekko sportowym stylu i sportową torebką i już mamy stylówę w całkiem innym klimaciku, wcale nie właśnie taką vintage i taką pachnącą, trącącą myszką, jak to się brzydko mówi. Zresztą niezbyt ciekawy zwrot moim zdaniem. <laughs> Obraźliwy dla myszy i innych rzeczy. Słuchajcie, lecimy teraz do nowych stylizacji, bo oprócz tamtych pokażę Wam teraz nowe stylówy z nowymi rzeczami. Słuchajcie, kupiłam dwie pary spodni Adidasa na Zalando. Dawno bardzo mi się podobały już koleżanki moje spodnie, takie bojówki z Adidasa i ona miała te bojówki w kolorze takim szaro-czarnym. Super zresztą, fajnie wyglądała. Natomiast y, mnie się spodobały takie y, ostro żółte te spodnie, no ale słuchajcie, pierwotna cena tych spodni przed wyprzedażą, no trochę, trochę była dla mnie, no nie trochę, tylko była sporo za wysoka, siedemset złotych, więc no, nawet o tym nie myślałam. Natomiast teraz na wyprzedaży y, cena spadła chyba powyżej nawet połowy, czyli pięćdziesiąt procent. No i jest to nadal sporo, ale jednak od dawna marzyłam o takich spodniach Adidasa, miałam zaobserwowane różne opcje. No i jak zobaczyłam, że cena spadła o, co najmniej o połowę, to myślę sobie, jeszcze jakaś tam jest zniżka na pierwsze zakupy. E, spróbujemy, spróbujemy. No i na szczęście teraz są te takie aplikacje, gdzie możecie płacić później. E, w razie zwrotu w ogóle nie płacicie, więc to jest super, nie trzeba wyłożyć gotówki. No i sobie po prostu stwierdziłam, że w razie czego wezmę sobie ją tak te spodnie na dwie raty i będę miała fajną rzecz, o której już tak naprawdę długo myślę. E, no i naprawdę są to super spodnie, słuchajcie, super jakość. Jeszcze nie odpięłam specjalnie metek, żebyście zobaczyli. To są takie szerokie bombery, ale u góry one nie są takie szerokie, że robią nam tutaj, że za przeproszeniem, z tyłka taką banię. <laughs> Tylko są właśnie takie węższe w biodrach, natomiast doły mają takie szerokie i to jest sto procent bawełna. Słuchajcie, bo moim wyzwaniem w tym filmiku było znalezienie w Adidasie rzeczy z bawełny i z naturalnych dzianin lub tkanin, bo naprawdę mają tam bardzo, bardzo dużo sztucznych rzeczy i ja takich rzeczy po prostu nie noszę. A zwłaszcza jak mają być wygodne i sportowe, no to nie chcę się w nich pocić. Uważam, że to jest trochę porażka, że Adidas ma tak mało rzeczy z bawełny, a tak bardzo dużo z poliestru i z tych nylonów i z tych sztucznych tkanin. Myślę, że może z czasem się to zmieni.
Ale, ale na razie na ten moment naprawdę jest bardzo dużo rzeczy sztucznych tam. Ale znalazłam i akurat te spodnie są sto procent z bawełny, więc wow. Kupiłam te spodnie w rozmiarze dwadzieścia siedem. Ja mam eskę typową i wydawało mi się, że dwadzieścia siedem to będzie ok i rzeczywiście jest dobry rozmiar. Mam minimalny luz w pasie, ale w sumie to nie bardzo przeszkadza. Wystarczy jakiś paseczek dopasować. Ale e, zrobiłam dużo stylizacji z tymi spodniami. Pierwsza stylówka jest taka zimowa bardziej. E, bluzka w takim jasnym, jasnym kremowym różu e, i do tego moonbootsy, które mam w takich kolorach wyrazistych, fioleto-różowe. I do tego kurtka, ta, którą miałam na początku filmiku. Włożyłam też w jednej tam wersji taki kasz, nie kaszmirowy, tylko alpaczkowy taki szalik, tak, taki komin jakby, w takim też trochę zielonkawo-żółtym kolorze, żeby nawiązać do spodni. No i to jest taka stylowa już typowo właśnie, typowo na zimę. Spoko spodnie, no i później już jest dużo stylizacji właśnie sportowych z normalnymi ciuszkami. Słuchajcie, głównie z takimi węższymi koszulkami, które wchodzą pod spód, bo ym, lepiej wyglądają takie węższe, bardziej do ciała rzeczy. Jeżeli bluza, to też raczej krótsza, węższa, bo spodnie są naprawdę szerokie dołem i oversize'owa bluza by zrobiła z tego taki balon, a nie stylizację. No i w związku z tym właśnie tutaj postanowiłam dobrać raczej rzeczy takie stonowane, raczej takie rzeczy mniejsze, bardziej takie dopasowane. No i właśnie mam taką jedwabno-bawełnianą bluzeczkę pod spód. Jedna jest w ogóle też różowa, taka dosyć mocno różowa <laughs> z Intimissimi. Zresztą różne tam są wersje. Próbowałam też i balerin, słuchajcie, i próbowałam różnych wersji Adidasów, które najbardziej pasują. Te moje Adidasy, takie moje ulubione, żółto-różowe, akurat krojem nie, nie zupełnie się tutaj zgrywają, więc dobrałam sobie inne. No i jestem ciekawa Waszych opinii na ten temat. Też dwie bluzki zmierzyłam polo. Mam takie dwie bluzeczki polo, fioletową i różową, i obie super grają z żółtym, więc uważam, że mega fajnie będzie. Do tych spodni super też pasuje ta właśnie moja adidasowa kurteczka, pokażę Wam. Kurteczka jest taka, tu jest napisane Adidas i ona jest taka jakby przezroczysta, w takie fajne wzory, bardzo sportowa, oczywiście to jest sztuczne, ale pod spodem wszystkie materiały mam sto procent naturalne, więc wiecie, wierzch to już tam czasem takie kurtki wiatrówki noszę po prostu sportowe. I ma taki ostro żółty zamek, który fajnie moim zdaniem wygląda do tego. Zresztą ta kurtka będzie w kilku stylówach tutaj. Dzisiaj już chyba była też wcześniej. Słuchajcie, bardzo fajnie moim zdaniem pasują takie wąskie do środka włożone polówki. Polówki też są modne w ostatnich sezonach, także Podoba mi się i zdecydowanie te spodnie były moim, od początku miałam nadzieję, że one będą moim faworytem i je sobie kupię, zostawię e, i w ogóle. <laughs> Także te spodnie, słuchajcie, ze mną zostają, mimo że nadal po wyprzedaży ta cena jest e, mocna, ale fajnie mieć jedne takie sportowe spodnie e, w fajnym na wiosnę, takim żywym kolorze. Na pewno będę je nosić, bo ja lubię nosić takie luzackie rzeczy, dużo bardziej niż obcisłe dżinsy na przykład. Także to jest rzecz, którą właśnie można zestawić z niekoniecznie sportowymi górami, ale sportowa kurtka jak najbardziej, adidasy jak najbardziej. Moi drodzy, kolejne spodnie, których już nie mam, bo je zwróciłam jednak, ale pokazuję Wam tam przebitkę. To były spodnie typowo takie dresowe, ale szerokie, bo ja chciałam koniecznie szerokie spodnie. Takie wąskie dresy, no mam już takie węższe, takie wiecie, typowe dresy. Natomiast chciałam takie spodnie z szerokimi nogawkami, po prostu. No i te jedne takie w takim jasnym brązie z paskami, podobał mi się kolor. Fajny krój, ale przytłoczyły mnie te spodnie. Czułam, że one właśnie za bardzo, tak jakby był trochę za duży może rozmiar, także radzę Wam tu wziąć o jeden rozmiar mniejszy, jeśli takie spodnie tego typu Wam się podobają, bo naprawdę były za duże, trochę za długie i trochę już ta szerokość nogawki mnie przytłacza. Wydaje mi się, że ten krój będzie lepszy dla osób z płaskimi biodrami i z taką bardziej chłopięcą sylwetką. No ale zrobiłam tutaj poglądowo, żebyście zobaczyli, kilka stylówek. Te spodnie nie były na takiej już wyprzedaży, bardziej chyba one są z nowej kolekcji. Wzięłam je właściwie tak z ciekawości, żeby porównać, no bo wiedziałam, że mogę zwrócić, więc nie było problemu. Porównać krój, porównać jak to wygląda, no po prostu, żeby zmierzyć, pokazać też Wam. I powiem Wam, że te spodnie naprawdę miały fajną bawełnę, one były takie grubsze, bardziej by się nadały właśnie na jakiś sezon zimowy niż na wiosnę, lato, bo mogłyby już być trochę za ciepłe. Wiecie co, fajnie wyglądały według mnie do takiego, do takiej bluzki polo z długim rękawem, jasnej, i do sweterka z merino. Bardzo, bardzo spoko zestaw. Tutaj miałam też y, różne buty, na przykład tam jakieś balerinki takie w panterkę albo kremowe. Y, Różne tam mierzyłam do tego, a właśnie żeby było mieszane, żeby to nie było wszystko w, w stylu sportowym, y, do też takiej mojej bluzy Adidasa, bardzo kolorowej, ale tutaj już uznałam, że trochę za dużo się robiło tego oversize'u też. Y, Wydawało mi się, że trochę, trochę mnie właśnie to, te spodnie tutaj wyglądały bardzo potężnie. Także te spodnie ym, fajne, ale na wysoki wzrost i według mnie właśnie dla osoby o wąskich bardzo biodrach będą fajne. Dzisiaj przychodzę do Was z taką ekoporadą dotyczącą paznokci. Wiecie, że paznokcie jest to mimo wszystko część naszego ciała, więc też wchłaniamy różne substancje przez nie. Jest to część skóry, jest to po prostu jakaś tam warstwa rogowa naskórka, ale wcale nie znaczy to, że nie ma to wpływu. Więc ja dbam o paznokcie w sposób naturalny, yy, który nauczyła mnie moja babcia. Moja babcia między innymi też robiła taki kurs kosmetyczki za czasów komuny.
I naprawdę wtedy się używało bardzo dużo naturalnych rzeczy do y, pielęgnacji. Y, I na przykład nauczyła mnie takiego sposobu pielęgnacji paznokci i skórek, że tak wyglądają moje dłonie. Ja nie mam jakichś przepięknych dłoni, ale y, mam w miarę zdrowe dłonie, paznokcie i tak dalej. Nie mam jakichś bardzo słabych paznokci, no ale też y, nie niszczę ich, <laughs> więc no nie mają się y, też powodu jakoś bardzo osłabić. Y, więc słuchajcie, moje paznokcie. Yy, odmaczam je w wodzie z mydlinami. Dostałam też ostatnio od Anusi yy, takie mm, <laughs> płatki mydlane, yy, zrobione, już gotowe. No i można sobie nasypać do ciepłej wody, wymoczyć trochę ręce i potem ręcznikiem odsuwamy, suchym ręcznikiem już później odsuwamy skórki w kierunku, no wiecie, tak, żeby te skórki zaczęły schodzić z paznokcia delikatnie. No i po jakimś czasie jakby robienia tej techniki te skórki naprawdę są bardzo minimalne. Później ja wcieram jeszcze cytrynę w te skórki, one się uelastyczniają i też wybiela to i dłonie, i paznokcie. I później, słuchajcie, robię taką kurację, którą Wam teraz pokażę. Podgrzana oliwa z oliwek z cytryną. To jest prawdziwa oliwa extra virgin. Nie jest jej jakoś dużo, ale ja ją potem przechowuję sobie w pojemniczku i używam ponownie. Nie, że ją wyrzucam po każdym użyciu, to nie byłoby zbyt eko. Tym bardziej, że oliwa jest naprawdę droga. No i ta oliwa jest lekko ciepła. Moczymy po prostu dłonie, paznokcie, szczególnie tak końce dłoni z paznokciami, przez kilka minut w tej oliwie. Później resztę wcieramy po prostu w dłonie. Wycieramy do sucha jakąś, jakąś szmatką albo papierem kuchennym. Ja nie używam, bo też uważam, że to nie jest ekologiczne, więc używam po prostu ściereczek lnianych i bawełnianych. Natomiast właśnie w tej oliwie, jak wymoczycie dłonie kilka minut, to one się robią bardzo, bardzo pięknie wypielęgnowane. Niesamowicie skóra się robi elastyczna. Ja nawet czasem wieczorem taką miksturę sobie potrafię w skórę twarzy wetrzeć, robiąc taki ten masaż gua sha. Więc bardzo Wam polecam tą technikę i używam też lakierów eko bio takich, które nie są szkodliwe dla paznokci i no ewentualnie po wniknięciu w ciało też nie, nie robią krzywdy. Takie coś. Benecos, ale są różne. Zamówiłam sobie teraz, zamawiam sobie teraz z innej firmy. Zobaczymy, wypróbujemy. To jest nawierzchniowy lakier bezbarwny i one mają dużo takich nieszkodliwych substancji w, so- w sobie i chyba dziewięćdziesiąt procent skład naturalny, więc są naprawdę w porządku i bardzo ładnie malują, także w ogóle nie mam do nich żadnego, żadnych uwag. Możecie spokojnie zamawiać. Benecos. Ale jak będę miała następne do, do zarekomendowania, to Wam oczywiście pokażę jeszcze jakiś inny um, inny. I w ogóle niedługo też będzie porada związana z pielęgnacją cery. Zamówiłam taki ajurwedyjski olejek z samych naturalnych, można by go nawet zjeść dosłownie. I też Wam powiem, czy jest skuteczny, jak działa na skórę i jakie są jego efekty. Także mam nadzieję, że ta porada się Wam przyda. Pokażę Wam przebitkę, jak moczę dłoń jeszcze. Po takiej kąpieli w oliwie też paznokcie, te skórki, nawet jeśli nie wszystkie jeszcze tak ładnie się od, odmoczyły w mydlinach i nie odsunęły idealnie ręcznikiem, to one są na tyle elastyczne, że y, będą się też stawały takie malutkie, malutkie, praktycznie niewidoczne, że nie trzeba ich wycinać i nic z nimi robić. Także regularne takie, nawet raz w tygodniu y, postępowanie powoduje, że y, naprawdę y, jest wszystko ok z paznokciami. Ciężko chyba będzie to zobaczyć, ale y, moje paznokcie, moje dłonie są naprawdę bardzo teraz nawilżone. O, teraz widać, że skórki są praktycznie niewidoczne. Jeśli coś tam jeszcze odstaje, to można sobie po prostu odciąć, ale oczywiście dzisiejszego dnia nie będę malować paznokci, będę je malować pewnie dopiero jutro. Troszkę je wtedy odtłuszczę, wymyję mydłem dokładnie i, i wtedy pomaluję. Natomiast dzisiaj będą sobie takie naturalne, bo są bardzo ładne, błyszczące. Kupiłam spodnie z Vinted jeszcze i też tego typu, co właśnie te z paskami. Też mają paski, ale te spodnie nie mają wyrazistego wzoru, bo te paski są, zobaczcie, w kolorze spodni po prostu. Są to po prostu te paski Adidasa, ale w kolorze spodni. Rozcięcia mają też na dole większe, co jest fajne, bo właśnie można bucik pokazać. I te spodnie są trochę mniejsze. Nie wiem, po prostu jakiś może starszy model z poprzedniego roku, bo to jest, to nie jest stary model. Absolutnie z jednego lub dwóch sezonów wcześniej. I spodnie są praktycznie nowe, słuchajcie, jak nowe i kosztowały ponad jedną trzecią ceny tego, co te nowe, więc się bardzo cieszę, bo wiadomo, no z Vinted nie będę zwracać, ale czułam, że te spodnie będą dobre i są dobre i naprawdę te spodnie zostawiam sobie oczywiście, bo są też super, także będę miała dwie pary nowych dresów i można je spokojnie według mnie nawet do pracy włożyć, oczywiście zależy, gdzie to kto pracuje, ja do szkoły na taki luźniejszy dzień spokojnie mogę włożyć takie spodnie do normalnej bluzki, tak jak tam sobie mierzę taką właśnie jedwabną, bawełnianą i do tych adidasów różowo-żółtych, które uwielbiam. Można właśnie też taką kurteczkę sportową dołożyć, ale może być też nawet do takiego bardzo prostego um, pudełkowego żakieciku, czemu nie, też by pasowało, bo te spodnie nie są jakieś bardzo, bardzo treningowe. Fajnie wyglądają, po prostu takie luźne, E, bardzo wygodne też, także naprawdę te spodnie to jest strzał w dziesiątkę i super bawełna jest też tego. I to jest też sto procent bawełna, więc super, po prostu super. Trafiłam na nie, widziałam je kiedyś w T K Maxie, chyba już ich nie ma teraz w, no, w kolekcjach, natomiast można jeszcze pewnie gdzieś trafić na Vinted, czy na Allegro gdzieś, czy na O L X-ie. Super są, naprawdę są super. Mierzyłam je też do tej bluzy właśnie, do tej kolorowej bluzy. Bardzo mi się podobają z tą bluzą, bo ta bluza właśnie ma kolory tych Adidasów, tych butów w sobie, plus ona ma taki kolor brudny róż też w sobie, więc fajnie łączy te kolory. W ogóle bardzo ma piękny wzór ta bluza. Ona jest, ona jest już ze starych kolekcji, kupiłam ją też na Vinted, słuchajcie. No to, czyli tu mamy po prostu dres. Stricte dres, wszystko na sportowo. To już nie jest mieszanie stylu, tylko to jest wszystko na sportowo. No ale do tych spodni można też włożyć polówkę. Bardzo fajnie by wyglądała na przykład różowa polówka i do tego właśnie adidaski, czy nawet balerinki takie neutralne też by super wyglądały, bo do tego typu szerokich spodni bardzo ładnie wyglądają baleriny, no a wiecie, że baleriny też są bardzo modne. Ja bym nawet do tego zestawu z bluzą się pokusiła takie baleriny włożyć, bo bluza ma dużo wzorów takich ciekawych, trochę zwierzęcych i myślę, że takie baleriny by nie były obraźliwe, nie byłyby offensive, jak to mówią po angielsku, do tego zestawu. Także naprawdę jestem zadowolona i z nowych spodni, które kupiłam i które naprawdę już dawno o nich marzyłam, więc jestem bardzo zadowolona i że w ogóle ten kolor w tym rozmiarze trafiłam na wyprzedaży, to jest niesamowity <laughs> fart, słuchajcie. No i jestem też bardzo zadowolona z tych różowych spodni z Vinted. Także wow, super. Oczywiście, żeby nie było, to ta sukienka, którą na, mam na sobie, też może fajnie wyglądać zestawiona w sportowym stylu, bo ona jest taka wygodna, właśnie jest ściągaczowa, ma fajny kolor i ja ją tutaj mierzę właśnie do tej kurtki, którą miałam na początku filmiku i do żółto-różowych adidasów, żeby właśnie ożywić kolorystycznie. Dobrałabym tutaj jeszcze na przykład tą fioletową torebkę z Adidasa jak najbardziej i moim zdaniem będzie super, super stylowa. Wygodna na co dzień i można w niej spokojnie iść do pracy wszędzie w zasadzie. Będę Wam oczywiście pokazywać jeszcze um, jakieś stylizacje w tym stylu, w bardziej już w, w stronę tych trendów wiosenno-letnich, że już będą to bardziej letnie rzeczy, letnie sukienki, letnie jakieś właśnie spodenki e, zestawione z takimi sportowymi rzeczami. Także mam nadzieję, że Was ten filmik zainspirował. Dajcie znać, w którym najbardziej zestawie Wam się podobała. Ja wiem, który jest mój ulubiony, ale jestem ciekawa, czy to się będzie zgadzało z tym, co Wy uważacie. No i oczywiście polecam Wam zabawę modą. Na maksa polecam Wam zabawę modą i to, żeby się tym cieszyć, żeby, żeby właśnie łączyć style. Nie musimy mieć wszystkiego w tym, to nie jest już, to nie są lata pięćdziesiąte czy sześćdziesiąte, że musimy mieć wszystko w tym samym stylu.
Jak spódniczka to szpileczki, absolutnie nie. Im więcej zabawy, im więcej inspiracji i takiej, wiecie, wolności w tym ubieraniu, tym lepiej. Oczywiście wszystko trzeba wypróbowywać, dlatego ja tutaj się cieszę, że mogę robić dla Was filmiki, jednocześnie mierzyć te rzeczy, sprawdzać różne opcje. To jest naprawdę fajna zabawa, do której Was też namawiam. No oczywiście polujcie na takie rzeczy w lumpeksach i na Vinted, i na stronach z używanymi rzeczami, bo naprawdę można dorwać, jak widzieliście, super rzeczy. I to dużo, dużo taniej niż w sklepie. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. W następnym filmiku już będzie haul, a jutro Was zapraszam na live. Prawdopodobnie, na dziewięćdziesiąt procent. <laughs> Jest jakby umówiony, ale no gdyby nas tu zasypało, gdyby się zdarzyła jakaś katastrofa yy, pogodowa, no to może się nie udać. Ale miejmy nadzieję, że będzie, także zapraszam wieczor, wieczorkiem koło dwudziestej. Yy, no i kolejny haul lumpeksowy jest też super, jest z Vive Profit, ale naprawdę piękne rzeczy będą. Cześć!